Tolkien. Niedokończone opowieści. Rozdział pierwszy. Opis wyspy Numenor. Przytoczone tutaj informacje o Numenorze pochodzą z zapisów i prostych map przechowywanych od dawna w archiwach królów Gondoru. Tekst ten jest jedynie małą częścią pism niegdyś istniejących. Wiele sekretów natury zostało niegdyś opisanych przez ludzi z Numenoru. Poznali oni liczne krainy i niejedno odkryli. Jednak wszystko, niemal podobnie jak dorobek nauki i sztuki Numenoru z okresu jego rozkwitu, przepadło wraz z upadkiem. Nawet takie dokumenty, jak te przechowywane w Gondorze czy w Imladris, gdzie pod opieką Elronda złożono ocalałe skarby numenorejskich królów północy, były tracone lub zaniedbywane. Wprawdzie uchodźcy w Śródziemiu tęsknili, jak powiadali, za Akallabeth upadłym, mimo to nigdy, nawet po upływie długich stuleci, nie przestali uznawać siebie za wygnańców. Kiedy zaś stało się jasnym, że kraina daru została im odebrana i że Numenor zniknął na zawsze, garstka ledwie kontynuowała badania nad zamierzchłą historią, podczas gdy większość uznawała takie zajęcie za bezużyteczne, przynoszące jedynie daremny smutek. W późniejszych wiekach powszechnie znano już tylko opowieść o Ar-Pharazonie i jego świętokradczej armadzie. Wyspa Numenor przypominała zarysem pięcioramienną gwiazdę, której część centralna miała średnicę około dwustu pięćdziesięciu mil. Od tej to części odchodziło pięć wielkich półwyspów uznawanych za osobne krainy. Forostar, ziemie północne, Andustar, ziemie zachodnie, Hajarnustar, ziemie południowo-zachodnie, Hajarostar, ziemie południowo-wschodnie i Orostar, ziemie wschodnie. Krainę centralną zwano Mitalmar, ziemie wewnętrzne. Nie graniczyła ona z morzem, prócz okolic Rumenny z krańca zatoki. Z Mitalmaru wydzielony został pewien obszar o nazwie Arandor, Ziemia Królewska. W, tych, w tym obrębie leżała właśnie przystań Rumenny, Meneltarma oraz Armenelos, miasto królów. Centrum zawsze stanowiło najludniejszy region Numenoru. Mitalmar położony był znacznie wyżej niż półwyspy, O ile nie brać pod uwagę rozciągających się na nich wzgórz i pasm górskich. W krainie tej rozciągały się łąki, wznosiły pagórki, drzew rosło niewiele. W pobliżu środka wyspy wypiętrzała się wysoka góra zwana Meneltarma, kolumna niebios, miejsce oddawania czci Eru Ilúvatarowi. Chociaż niższe, łagodne stoki porastała trawa, to powyżej wznosiła się stromizna i sam wierzchołek pozostawałby niedostępny, gdyby nie droga, która mając swój początek u stóp góry od południa, biegła spiralą tuż pod sam szczyt, podchodząc doń od północy. Sam wierzchołek stanowił płaski teren, a w niecce pośrodku pomieścić mogło się prawdziwe ludzkie mrowie. Jednak przez cały czas trwania Numenoru pozostał niezmieniony przez człowieka. Nie wzniesiono tam ani żadnej budowli, ani ołtarza, nie usypano nawet kopca z nieciosanych kamieni, chociaż było to jedyne miejsce świątynne na całej wyspie w dniach jej chwały, to znaczy do nadejścia Saurona.